Witam wszystkich. Freedom Motif to mój ulubiony temat z całego Deltarune. Nie wiem czemu, ale strasznie podoba mi się koncept ważnego motywu muzycznego łączącego sekretnych bossów w tej grze. No i właśnie dlatego dzisiaj pogadamy sobie o jego znaczeniu przy każdej z postaci oraz o tym, jakie znaczenie ma to dla Chrisa oraz przyszłości Deltarune. Od razu bardzo bym was poprosił o jakiekolwiek wsparcie dla tego filmu. Like, komentarz, donate, subskrypcja, wsparcie, podbicie, wszystko lub parę z powyższych. Naprawdę bardzo mi to pomaga i chciałbym zbudować tu Deltarunowe community, bo mam plany na wiele teorii z tej gry w przyszłości. Ostatnio dostałem od was naprawdę dużo komentarzy pod filmem o Gersonie i bardzo miło mi się je czytało, także dziękuję za wsparcie tej nowej bądź co bądź serii. A teraz zaczynajmy. Pierwszy raz, gdy poznajemy Freedom Motif, jest on zawarty w utworze The Circus oraz The World Revolving. W przypadku Circus jest to trudne do usłyszenia, gdyż metrum to trzy czwarte, a nie cztery czwarte, ale gdy się je zmieni, to usłyszy się znany motyw. Oba te utwory są związane z Jevilem, sekretnym bossem tego chaptera. Wtedy jednak nikt jeszcze nie myślał, że melodia ta ma jakiekolwiek większe znaczenie. Zrozumieliśmy to dopiero po chapterze drugim, gdzie Spamton miał taki sam motyw w utworze Big Shot, a także Dial Tone. Nazwa motywu nadana przez fanów to motyw wolności, dlatego że obie postacie są z nią silnie związane. Podczas walki z Jevilem jest nawet napis The Air Crackles with Freedom. Cała jego postać opiera się na ironii. Uważa, że wszyscy wokół niego są uwięzieni, a on jako jedyny jest wolny, mimo de facto bycia uwięzionym w celi. Ten motyw jest najważniejszą częścią tej postaci. Myśli, że jest wolny, kiedy w rzeczywistości nie jest. Jego wolność opiera się na tym, że wie, czym jest ten świat. Wie dzięki Shadow Crystal, że to tylko gra. Roaring Knight długo przed przybyciem do tego Dark Worlda Chrisa i Suzy dał mu Shadow Crystal, przez co jego osobowość diametralnie się zmieniła. Zaczął być szalony przez to, że poznał prawdę. Wmówił sobie, że jest wolny, jednak jest tak samo uwięziony jak cała reszta. Jego świadomość nie jest w stanie mu w żaden sposób pomóc. Spamton z kolei, gdy zmieni się w swoją wersję Neo, po dotrzymaniu umowy przez Chrisa jest przerażony, że jego nowa forma, jaką uważał, że da mu wolność, ma doczepione linki marionetki do siebie. On również dostał Shadow Crystal od Knighta i zrozumiał, w jakim świecie żyje. Atakuje on Chrisa, gdyż uważa, że ich dusza da mu wolność. Gdy będziemy próbowali odciąć jego liny, zrozumie, że Chris próbuje go uwolnić. Mimo tego, że Spamton chciał ich zabić i prosi ich o zniszczenie też ostatniej. Jednak zamiast wolności upada on na ziemię i zmienia się w normalną formę. Rozumie wtedy, że nie może być niczym więcej niż marionetką i wolny nigdy w rzeczywistości nie będzie. Obie postaci są dość tragiczne, ale bardzo interesujące. Szczególnie porównując ich do Delta Warriors, ale to omówimy pod koniec. W trzecim chapterze Freedom Motif nie pojawia się u nikogo. Jest to jednak dość wyjątkowy Dark World, gdyż stworzył go Chris, a nie Roaring Knight. Knight dociera do niego dopiero pod koniec, więc nie zdążył dać nikomu Shadow Crystal. W chapterze tym otrzymujemy go, gdy pokonamy właśnie Knighta, bo to on jest tu takim ala sekretnym bossem.
Jednak Freedom Motif nie gra w Black Knife, gdyż Knight to nie jest żadna postać, jaka otrzymała Shadow Crystal i przez niego oszalała lub przynajmniej zrozumiała realia tego świata. Roaring Knight to Lightner. Wie, czym są Dark Worldy, bo sam je w końcu tworzy. Jego postać nie jest w żaden sposób związana z wolnością. Gdyby historia potoczyła się inaczej, możemy domyślić się, że to Ramb dostałby Shadow Crystal w tym Dark Worldzie. Gość dosłownie mówi, że wolność to coś dla Big Shotów i jest związany z grami, dzięki którym możemy dostać Shadow Mantle. Nawet deltarune kropka com ukośnik romb daje napis: jeśli tylko miałbyś coś, twoje szczęście mogłoby się odwrócić. Nie masz czegoś, nie masz kryształu. Szkoda trochę, fajnie było zobaczyć walkę z nim, ale podoba mi się koncept zmieniania się schematu. Kolejną zmianą schematu jest chapter czwarty, gdzie z kolei sekretnym bossem z motywem wolności jest Gerson Boom. O nim zrobiłem cały poprzedni odcinek, warto, żebyście obejrzeli, żeby zrozumieć tę postać w pełni. Jednak pokrótce musimy tu powiedzieć, jaki Gerson ma stosunek do wolności i czemu pod koniec jego muzyki gra parę nut tego motywu. To jest właśnie bardzo ważne. W przypadku Gersona nie słyszymy całego motywu, a jedynie jego fragment. Ma to symbolizować, że Gerson różni się od poprzednich znanych nam sekretnych bossów oraz Ramba. Widzicie, Gerson jest po prostu wolny. Kiedyś był Lightnerem i przeżył swoje życie tak, jak chciał. Był w stanie jednak pokonać śmierć i odrodzić się jako Darkner oraz wysłać list do swojego syna. Jego nastawienie zawsze było jednak proste. Nie bał się żadnych przepowiedni i był kowalem swojego losu. Jevil myślał, że jest wolny, a Spamton wolności z całej siły pragnął. Gerson był wolny. Gdy Knight dał mu Shadow Crystal, był kompletnie niewzruszony. Nie zachwyciła go wizja tego, że nie jest w prawdziwym świecie. Wykorzystał to w pełni jak mógł, zamiast oszaleć. Wysłał list do syna, pokonał Tytana i co najważniejsze, w swojej walce z Suzy zaszczepił w niej swoje podejście do życia. Podejście, w jakim jest wolny i nie obchodzi go żadna przepowiednia, bo robi to, co mu odpowiada. W ten sposób właśnie Gerson jest związany z wolnością i moim zdaniem jest to dokładnie to, czego Deltarune potrzebowało. Gerson dał nadzieję, że historia może mieć dobre zakończenie. Jest to absolutnie moja ulubiona postać i jeśli chcielibyście posłuchać moich dalszych rozkmin o nim, to jeszcze raz zapraszam was do filmu o Gersonie. Ostatni raz, gdy Freedom Motif się pojawia, to w piosence Airwaves. Jest to piosenka, jaka gra w minigrze, do jakiej dostać się możemy po pokonaniu Mike'a. Cały segment z Mike'iem ma jednak wyśmiewać teorię fanów. Dlatego mamy tam ten design Mike'a, design Mike'a jako kota oraz Mike'a jako Friend Inside Me. Było to naprawdę śmieszne, chociaż akurat przed premierą bardzo się hypowałem na poznanie Mike'a. W każdym razie, wracając do motywu, ma on tam podwójne znaczenie. Z jednej strony jest to motyw w muzyce, jaka gra po pokonaniu sekretnego bossa, bo Mike to sekretny boss fight, nie oszukujmy się. Nie jest to taki sekretny boss jak Jevil, Spamton czy Gerson, ale sekretny boss mimo wszystko. Z drugiej jednak strony ma to zwyczajnie nawiązywać do jednej z teorii fanów, że to on będzie sekretnym bossem w chapterze trzecim. Tak jak tożsamość Mike'a jest tu żartem, tak też Freedom Motif. No i nie ma to większego znaczenia. No dobra, to co ten motyw znaczy? O co chodzi z sekretnymi bossami? Czemu Knight daje im kryształy? No no to ostatnie odpowiedzi nie mam i wydaje mi się, że obecnie nie da się tego zrozumieć. Wiemy na pewno, że Kris zbiera je, bo ma nadzieję, że to coś zmieni.
Eram mówi mu jednak, że całe jego starania są na próżno. Knight na pewno ma w tym jakiś cel, że daje konkretnym Darknerom, ale ja osobiście nie mam pomysłu, czemu miałby to robić i jak ma to w jakikolwiek sposób pomagać jego planom. Coś, co jednak zauważyłem, to że każdy z dotychczasowych sekretnych bossów jest odzwierciedleniem jednego z głównych bohaterów. Mogliście myśleć, że nawiązują oni jedynie do Chrisa, szczególnie po chapterze drugim przez Spamtona, jednak to nie do końca tak. Tak, w mojej interpretacji to właśnie Spamton jest związany z Chrisem, ale Jevil i Gerson? Nie do końca. Zacznijmy w każdym razie od Spamtona, skoro już o nim wspomniałem. Po pierwsze, cała droga do walki z sekretnym bossem była robiona przez Chrisa samemu. Sami weszli w układ ze Spamtonem i sami stworzyli z niego wersję Neo. Później Spamton chciał ukraść ich duszę, bo uważał, że da mu wolność. Spamton jest marionetką, tak jak Chris jest dla nas. Kontrolujemy ich, tak jak Spamton jest kontrolowany przez swoje linki. Jednym z jego ataków nawet jest to, jak jego serce z niego wychodzi, tak jak dusza wychodzi z Chrisa podczas walk. Spamton ma ilustrować to, że Chris jest jedynie marionetką dla naszej duszy. Posłuchajmy też, co mówi w piosence Big Shot. Opisuje tu duszę. Mówi, że pociąga ona za sznurki, aż nie zostanie wyjęta. Spamton nie chce też wyjaśnić czegoś Chrisowi, bo wie, że dusza to usłyszy. Dalej Gerson. Myślę, że to dość oczywiste, ale jest związany z Suzy. Przez cały chapter czwarty próbuje ją zmotywować, by nauczyła się leczenia. Ona jako jedyna z nim walczy i są podobni z charakteru. Odważni, waleczni, bezpośredni. Dogadują się ze sobą świetnie. Gerson ma również w swoim posiadaniu siekierę i umie atakować Rootbusterem, tak jak Suzy. No to Jevil. Powiązanie go z Ralsei'em może się wydawać nieoczywiste, ale gdy się nad tym zastanowicie, to ma to wiele sensu. Jevil myśli, że jest wolny, że jest inny od wszystkich Darknerów. Uważa, że cała reszta jest uwięziona i że jest w stanie robić wszystko. Wiemy, że czuje się bardzo samotny w swojej celi. Ralsei też czuł się samotny, czekając na przybycie Chrisa i Suzy. Zdecydowanie nie jest takim samym Darknerem jak cała reszta, gdyż może podróżować między każdym Dark Worldem i nie zmienia się w nich w kamień. Do każdego pasuje. Tak samo jak Jevil wie także, czym w rzeczywistości są Dark Worldy, jakby sam miał Shadow Crystal. Uważa też, że bycie miłym jest w stanie zmienić przepowiednię, ale w rzeczywistości jest jej więźniem. Jevil w podobny sposób oszukiwał się, że jest wolny. Jeśli ten, moim zdaniem, niesamowicie ciekawy trend się utrzyma, to bardzo możliwe, że w chapterze piątym będzie kolejna część Weird Route, a sekretnym bossem będzie ktoś, kto nawiązuje do Noelle. Wiemy, że najpewniej będzie siedział u Asgora, a on używa magii ognia. Sekretny boss związany ze śniegiem pasuje tu naprawdę dobrze, jako ktoś, kto nie pasuje, i byłby to idealny kandydat na dostanie kryształu od Knighta i idealny sposób rozwinięcia dalej dziwnej ścieżki. No ale okaże się za rok. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli film wam się spodobał, to jeszcze raz zapraszam was do wsparcia filmu. Możecie mi go polajkować, skomentować, podbić. Możecie mnie też zasubskrybować, wysłać mi super podziękowanie albo mnie wesprzeć, jeśli doceniacie mój content. Dziękuję bardzo obecnym wspierającym, szczególnie Doli i Francesław za najwyższy tier. No i udostępnijcie film innym ludziom, jacy lubią Deltarune, jakich może to zainteresować. Zapraszam też do nadrobienia poprzedniego filmu z Deltarune oraz wejścia na mój serwer, gdyż stworzyłem tam ostatnią sekcję do gadania o Deltarune i Undertale. Do kolejnych filmów, no i...
Stop posting about.
Freedom motif.
I'm tired. My friends on TikTok send on it's I was in right, and all of the channels are just.
Your house.